Siemanko, widzowie. To jest trzecia część, bo kolega nie umie nagrywać.
Dobra, umiem wszystko. To mi się nie chce.
I ten, i on zastopował. I to będzie trzecia część odcinka, więc widzowie, teraz lecę z spajna i stolik.
Boss. Szok.
To ja z tobą, Kacperro, lecę.
Będę za spajnem to
O, jakość. Ulala. Pa jakie efekty. <laughs> Kur...
Dobra, teraz ja.
Dobrze, dobrze. Pa, tak nagram. O. Dzi.
Ale pociąg.
Tylko co skaczą teraz?
Miał.
O kurde, bossa nie nagrałem.
Dobra, widzowie, to na tyle w tym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, subskrybera i oglądajcie poprzednie i ostatnie filmy. Rób ten, Adam. Pam.